Chodźcie, zobaczycie ze mną ciągnik marki New Holland T6 160 Dynamic Command. Zapraszam. Pod maską znajduje się 135 koni o łącznej pojemności 6,7 litra marki FPT. Możecie zauważyć, że rozstaw osi jest dość szeroki i wynosi on 2,7 metra. Ciągnik, który głównie będzie służył w gospodarstwie do rozsiewania nawozów, jak i oprysków. Ciągnik wyposażony w przekładnię Dynamic Command, która posiada trzy zakresy ABC. Na każdym zakresie posiada 8 przełożeń.